W dzisiejszym odcinku startujemy od czempiona i nasz cel to wbicie najwyższej rangi, inaczej Unreala, na trybie reaktywacji, czyli powrotu dawnego Fortnite'a. Loot na start jest nawet fajny. Dojazd nam robi jakaś dwójka, edit, dostał, leży. Next team się w nas wbija, jeszcze ja dostaję potężnie.
Uciekamy!
Wyleczmy trochę sytuację.
Jest git.
Wlećmy na faście w chłopa. Edit, boksik, dostał. Koledzy się tam strzelają. Na drzewo leci jeden. Dojeżdżam go, bo on i tak broni nie ma. Leży. A ty myślisz, że cię nie widzę? 70, biało, nie trafiam nic. Diament został zaorany.
Chłop mi dziecko zrobił.
Niestety zbytnio strefy nam nie dało. Ten próbuje dropa otworzyć, dojedźmy go. Pyk, sztuczka z impulsem. Next team się we mnie wbija już. Warto poczekać, aż oni sami popełnią błąd. Chłop skakuje, dostał, leży. Póki drugiego nie ma, to trzeba wlecieć, żeby nie powstał. Czempiona żegnamy. Zagubiony idzie pode mną, krak. A trafię coś?
Dwa razy mięso to już jest godaj.
Zajmijmy się tym, co do nas ładował. Jest dobrze, bo ziomek został solo. Drugi idzie w strefie, a bardziej już szedł. Weźmy luźno dropik. Na górce za nami mamy nowych chłopów. Wychodzi, 90. Wiertara do boksa, 20, biało. W tej rundzie z tym teamem się żegnamy.
Dziękuję serdecznie.
Leci ziomek na lotni z rifta. Poczekajmy chwilę, bo zaraz resety się kończą i go dobijmy. Pod schodami kampi myśli, że go nie widzę. Wyjdźmy górę, ty się pewnie otworzysz, oczywiście. Kolega na drzewie wylądował, siedzi i myśli, że go nie widać. Tak jak mówiłem, coś mu nie wyszło. A temu co on zrobił, że go dobija? Ten sztucer ma. Ale że oni na jednego się fokusują, leży. Drugi pode mną. Użyjmy grapplera i wlećmy high. Zróbmy mu trochę spamu, 70. Wejdźmy tu, bo bitwa trwa w najlepsze, 40. Zejdźmy, bo ucieka, SMG. Musimy się stąd ulatniać, bo strefa idzie, a my HP nie mamy za dużo.
Nie śmiej.
Padł. Podmieńmy warzywko, dostałem. Krak. Zrotujmy do strefy impulsem. Idzie. Dostał hita. Pospammy, bo nic innego nam nie zostało. Ziomek strefa idzie. Długo to on tego damage'a nie potankuje, ale dobra. Jest winek, to było do przewidzenia. Z tej gry wyciągamy 26 likwidacji. Wbijamy czempiona 44%. Bez przedłużania przejdźmy do następnej gry. Weźmy skrzynkę, oczywiście snajperka dropi. Chłopa mamy. Użyjmy impulsa. Co to jest? Łatwo nie odpuszczamy i wlatujemy z powrotem. Wbijmy się do boksa do rybci. Dostał, biały. Leży. A ci co wyprawiają? Krak. Podbijmy sobie do nich nawet drugim impulsem, bo on leci. Dostał. Na domku została nam nowa para kroków. Pyknijmy sztuczkę z impulsem. Dostał 100, podmieńmy ścianę, ja mam biało. Przemieśmy się na automat po bigi. Wbijmy w chłopa, ale ucieka. Za drzewem kampi. Dostał. Krak. Sztuczka z impulsem part 2. Dead. Drugi został. Podmiana. Nie mogę edytować. Nie trafiłem. Co jest? Jak on uciekł?
Nie wiem, choć się domyślam.
Tamci uciekli, więc dojedźmy tych. Dostał. Knock. Drugi to ma milion impulsów. Za pierwszym, krak. Wow! Został jeden, bo drugi się do spania wybrał. Na tiltedach bokiem obchodzą, zgraplerujmy. Wjazd na chatę, krak. Leży. Kolejnych kandydatów do walki mamy na górce. Leci. 20, 20. Kolorowy ładuje, krak. Ma white'a w dodatku dojeżdża, biały. Leży. On strzelał do kogoś w krzaków, skoczmy w niego. One hit. Kolorowy znowu na lotni leci. Dostał. Ło, siup, podmianka, cone, krak. Co jest? Co ja robię?
Nice.
Nie ma co pikować, bo każdy ze snajpą siedzi. Na jego matce szybko możemy znaleźć sposób i mu wyspamić.
Nie, no Kidowski!
Zrotujmy do strefy przed innymi. Na tyłach przechodzą, trzeba uważać. Koło nas przyszedł, podmieniam. Dostał krak. Wlatuje w niego. Została nam dwójka, strefę wyrzuciło. Wychodzi, dead. Mamy zatem kolejnego ładnego winka. Z tej gry wyciągamy 19 likwidacji. Dobijamy tym samym do 59%. Dobrze idzie, więc nie zatrzymujemy się i lecimy dalej. Co jest? Ile ludzi tu poleciało? Wszedł do domku typ, dead. Na to jeszcze nie grałem, więc sprawdźmy ten pistolet. Wyjdźmy na dach do chłopa, dostał 30, 60, tylko że ja też leżę. Skoro ziomek odpuścił, to my sobie weźmy loot. Grapplerkiem na HGK, Travis idzie, dead. Ten, co wcześniej się ze mną bił, się wbija. Przyszedł nowy team. On tańczy? Dead? Nie ukrywam, trochę mu ten chłop trollował rundę, wbijmy w niego, krak, biało, dwójka pokonana. Na tym domku coś było, skradają się, dead? Leci? Poleciał. Na mini domkach coś do nas strzela. To chyba ten Travis, co wcześniej dostał lead. Koleżka chyba bez słuchawek gra. Dead? Yoshi. Lotnia leci, 70. Wypijmy potkę, Blanka dostałem.
Later.
Przecież to nawet w głowę nie było. What? Nie ukrywam, mamy lekki kłopot, bo nas team dojeżdża. Co tu się dzieje? Co to jest? Ja mam tak biało. Wbija mi się do boksa, dostał krak. Padł jeszcze. O, coś tu podmiana ścianki nie wychodzi. Edit, edit, 50. A czy wy naprawdę możecie się odczepić?
No haker to jest!
Idzie spam. Unlucky trochę. GG. O, trochę za darmo to oddaliśmy. Nie poddajemy się i dajemy nexta. Tym razem zmieniamy miejscówkę na sadybę. Wlecę w tego z domku, bo we mnie idzie. Lead. Jeszcze inna sztuczka z impulsem. Leci. Dostał. Halo, mogę trafić? Padł. Pod spodem dwójka chodzi, ale jestem solo na razie. Wierzmy się w niego semeczki, impulsem mnie wybił.
O, ale piękne!
Wklejają się we mnie, wyjdźmy górę. 165. Syrena padła. Pyk, pyk i pyk.
He's hacking!
Co? Ale unlucky to było. Zróbmy dla bezpieczeństwa rotejcik. Pod spodem coś przyszło i kampi, zejdźmy. Weź już sobie odpuść. Lead, dead. Oni zbytnio sytuacji nie ogarniają, wyjdźmy górę. Krak.
Dead? Użyjmy naszego rotate'u. Pyk, mamut.
No hejka, co tam się z tobą dzieje? Skąd to zwątpienie?
Lead. A więc zaczynamy całą zabawę i pełny młyn. Oni o mnie nie wiedzą, więc poczekajmy chwilę. Dostał strzała. Teammate na haju siedzi. Crack. Weźmy automat pod full HP. Idę. Crack. Wow! Zróbmy akcję reanimację. Obijmy trochę ścianę. Mamut. Ho, ho! Inni go dobili, a plus taki, że meda mamy. Zostaliśmy sami na tym polu bitwy. Haj to jest jedyny sposób, żeby wygrać tą grę. O, idzie coś? Padł? A ty co mi na tym hagiku cudujesz? Tak nie przejdziesz. Pyk, żegnamy osobnika. Niestety matsów to w ogóle nie złapaliśmy. Chłop matsy zbiera, oczywiście, że blank. Póki się biją, to zróbmy przewagę. Ustawmy się ze Skarem, pyk. Pyk drugi, pyk trzeci. Łatwe solo carry zrobiliśmy. Z tej gry wyciągamy 21 likwidacji. Niedaleko nam brakuje, bo już 80%. W takim razie ciśnijmy więc dalej. Wracamy do korzeni i lecimy na Pleasant Park. Wyjdźmy w niego, krak, dostaję. No ja oczywiście dwójkę mam. Raz padnę w locie. A czy ty możesz odpuścić? Lead, boksik, śpi. Pikuje na mnie, 70. Dołączmy do walki, bo się w strefie biją. Wejdźmy cicho, emeczką od boku. Teammate ucieka po białym. Dead. Chłop w strefie lutuje. Nie wiem po co. Leci na mnie aura, krak. Biało? Gdzie ty idziesz? <laughs> Haha, pewnie. Troszkę unlucky, więc zróbmy comeback po loot. Już lepsza pompa niż nic. Za minutę 30 się znowu zacznie młyn. Za drzewem chłopa widziałem. Dostał? Czemu? Przynajmniej odzyskaliśmy w miarę to, co nasze. Kroki za górką chodzą, grapplerujmy w nich. Restarty wyłączone, a tym samym zaczyna się młyn. A my na start mamy biało. Myślisz, że cię nie widzę? 40. Wbijmy w niego, bo nie uwierzę, że on biało nie ma. Oni siedzą w boksach, a ja mam impulsy, więc możemy ich wypykać. 100. Wklejam się, 60. Lecę za tym, co uciekł, inni wchodzą, 90. Haja coś trzyma, trzeba go rzucić, krak. Ten koleżka ma ewidentny problem w tej sytuacji.
Nie no dobra, ta gra jest.
A ty co wyprawiasz tą poduszką po białym? Poteczka, sytuacja lekko nieciekawa. Naprawmy sytuację i zrebootujmy. To będzie taki wstyd, jak tej gry nie wygramy. Kampi za ścianą. Pyk. Ziomek za kamieniem siedzi. 20. Ostatnia final dwójka została do pokonania. Któż by się spodziewał, że kolejnego winka czaśniemy.
Tego nikt się nie spodziewał!
Z tej gry ciśniemy 17 likwidacji. Czempion 92%, więc ostatnia gra prawdopodobnie. Wracamy. Fajna sytuacja się wydarzyła podczas naszej drogi do wbijania Unreala, mianowicie 1000 winków wbiliśmy. To ogląda niech napisze 1000 win w komentarzu, zobaczymy, kto jest prawdziwym widzem. Na las gierkę wybrałem Sadybę. Polećmy na Tilted, bo może ktoś będzie w końcu. O, ten się pogubił, 90. Pyk, za pierwszym, strzał. W Tomku siedzi znowu za pierwszym, krak. Co?
This is Fortnite, guys. This is Fortnite.
Weźmy zatem nasz stary lód. Naprawdę oni kampią, żeby wbić Unreala? Ale gdzie ty uciekasz, krak? Dead? Znowu ten sam, tym razem tryharduje, krak?
Boże, czy ty to widzisz?
O, ziomeczek o mnie nie wie. Dostał? Serfish pikuje, zarobił strzała. Wleźmy zalew, bo strzały są. A ten co robi? 30, za ścianą drugi jest. Popatrzmy chwilę na nich. Cyk. Powiedz mi, czy tobie się nudzi? Krak? Znowu zarobił. Chłopaki postanowiły przed nami uciekać, a to ten sam znowu.
O co tu chodzi?
Ostatnia walka toczy się przed nami. Siemanko, czy mamy ściankę? Dead. Ostatnia osoba przed Unrealem została. Standardzik, królewskie zwycięstwo. W finałowej gry mamy 11 likwidacji. Tym samym mamy to i wbijamy Unreala, a mianowicie 92 619. Przypominam o wbijaniu na DC, odcinki co około 2 tygodnie. Cześć!